PlayStation.
Władze informują, że stan wyjątkowy powoli dobiega końca. Mimo to ekipy ratunkowe nadal sprzątają skutki, a akcja ratunkowa trwa. Pogłoski o możliwym wybuchu ogniska dżumy nie zostały potwierdzone. Światowa Organizacja Zdrowia nadal ocenia sytuację.
We thought
Wierzyliśmy, że udało nam się uciec. Wstawaj, Michał, zesrałeś się. Jezu.
we had left this godforsaken island.
Myśleliśmy, że opuściliśmy tę przeklętą i zapomnianą przez Boga wyspę.
We were wrong.
Myliliśmy się. Trzymać się.
The ship's dead in the water.
Statek utknął na mieliźnie. Gdzie jestem?
Hal and I.
W raju. Lepiej stąd spierdalajmy.
Right now you need to blow. There's an infection, some sort of plague.
Mamy tu jakąś plagę.
The whole island's gone to hell.
Cała wyspa jest zarażona.
We're all in the same boat, and as far as I can tell, this is sinking.
Wszyscy płyniemy na tej samej łódce. I zaraz kurwa pójdziemy na dno.
You gotta be fucking.
Chyba kurwa sobie żartujecie. Zaszliśmy za daleko, by się wycofać.